Patryk, ciężki mecz, ale zwycięski, pięćdziesiąt do czterdziestu. Nie ma bonusu, ale to chyba było nieosiągalne.
No wiadomo, to bonus było naprawdę ciężko, jednak cieszmy się z wygranego meczu po prostu i dwa punkty też nie są złe. Myślę, że to jest dobry prognostyk na przyszłość.
Trudny to był mecz, bo na dystansie nie dało się walczyć. Decydował głównie start dzisiaj.
No zgadza się, nie wiem, czy ten, ten tor miał być tak przygotowany. Uważam, że mogło być troszeczkę przyczepniej ze startu, bo przekręcało strasznie ze startu, a po trasie mimo wszystko zawodnicy mieli dość dobrze ustawione motory. Bo nie było tak jakoś widoczne, czy tam Tomasz Gollob, czy Niki Pedersen nie odjeżdżali od nas, dlatego trzeba się przygotować lepiej z torem na niedzielny mecz i wydaje mi się, że będzie na pewno lepiej.
Ty dzisiaj ze swojego dorobku możesz być zadowolony, żadnego, żadnej straty punktu można powiedzieć.
No dokładnie, pięć punktów plus dwa, plus dwa bonusy to wydaje mi się, że nieźle. Tylko niestety trzy razy mogłem wyjechać dzisiaj, bo no nie dało się kogo zmienić, ponieważ równo jechali wszyscy zawodnicy, nawet Jonas Davidsson, mimo że przywoził same jedynki, to były to dobre punkty dla drużyny. No i trzeba niestety się starać bardziej, jak widać, i pokazywać się z lepszej strony w tych pojedynczych biegach, żeby wystartować więcej razy.
Maturę masz już za sobą, to teraz rozumiem, że skupiasz się na większej ilości startów.
No, już wszystko pozaliczane w pozytywny sposób, dlatego teraz można powiedzieć, korzystać trzeba z zawodów i z, może z drobnych wakacji.
Gdzieś tam miga już trzydziestego lipca i finał Mistrzostw Polski w Gorzowie. Jak się nastawiasz na ten finał?
No, pozytywnie na pewno. <laughs> No, będę chciał powalczyć na pewno miejsce na podium, ale będzie ciężko, ponieważ dowiedziałem się wczoraj, że mimo tego, że Bartek Zmarzlik nie awansował, to będzie jechał w zawodach, na pewno będzie ważny, ciężki rywal. No i wiadomo, bracia Pawliccy, Janowski, no na pewno będzie ciężko. Niestety trzeba zwalczyć przeciwników i mówię, powalczyć o miejsce na podium.